Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku Dragon Age'a. Jak pamiętacie w poprzednim, o ile pamiętacie, <laughs> zdobyliśmy od ducha odwagi kostur, który jest tutaj, i od demona gnuśności postać... O, tam jest coś ciekawego. Postać niedźwiedzia dla naszego przyjaciela.
Zrobione.
O, więcej życia. Co to może być? Czarne miasto. Może kiedyś poczytam. I ruszamy na głównego naszego przeciwnika z założenia demona. Demona czegoś tam. To co? O, jest nawet żyła Lerium. Chyba ją podniosę. Oj,
Jest tu też duch gniewu.
demon. Jak ja lubię demony.
Nareszcie do mnie przychodzi. Wkrótce ujrzę świat żywych twoimi oczami. Istoto, posiądę twoje ciało i duszę.
Cicho mówisz, kolego. Więc chodzi weźmie się zdoła. Nie. Jest nas dwóch. Na jednego. Naprawdę chcesz walczyć z nami o
Zabawne. Nie powiedziałeś temu o naszej umowie, myszko?
Nie mamy już żadnej umowy.
Czemu tak cicho mówi?
Ojej, a co z naszymi wspaniałymi obiadkami? Nagle myszce zachciało się zmieniać reguły gry?
Nie jestem już myszą. Już wkrótce nie będę się musiał ukrywać. Nie muszę się z tobą układać.
Zobaczymy.
Wydawało mi się. A czy już się napierdzielamy? A to ja się najpierw zajmę ognikami. Bo lubię.
Jak się czujesz? Dobrze.
Dobra! Nie, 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 ja chcę ogniki. Level. Dobra, a teraz główny smakołyk.
Skończmy to szybko!
Misiu, giń! Giń, misiu! Lubię, jak misiu ginie. Czemu on jest nieśmiertelny? Zamroziłem ognistego demona.
Udało ci się! Naprawdę ci się udało!
Oh, really?
Gdy tu przybyłeś, pomyślałem, że może ci się uda, ale naprawdę nie sądziłem, że ktoś z was temu podoła.
O kurde! Poszło mi trochę za łatwo. Jak się nazywa i ci, którzy ci, których zdradziłeś przede mną? Wygląda na to, że twoja pomoc jest czymś wyjątkowym. Dlaczego?
Poszło mi trochę za łatwo.
To dlatego, że należysz do nielicznych, prawdziwych magów. Pozostali nie mieli żadnych szans. Templariusze ich wystawili, tak samo jak ciebie. Żałuję, że przyczyniłem się do tego, lecz pokazałeś mi, że istnieje jakaś nadzieja. Stać cię na dużo więcej niż myślisz.
A więc czego ty właściwie ode mnie chcesz?
Pokonałeś demona i przeszedłeś swą próbę. Z czasem nie będziesz miał sobie równych. I może jest w tym nadzieja nawet dla kogoś tak nieistotnego jak ja.
Oj.
Oczywiście, jeśli zechcesz mi pomóc.
Ho, ho, ho.
Być może mam możliwość wyjścia stąd i zaistnienia w tamtym świecie. Po prostu musisz chcieć mnie tam wpuścić.
Ha, ha, ha. A wpuścisz się? <laughs> Znajdę jakiś magów z dala od templariuszy, wyciągniemy cię. Zaczynam podejrzewać, że to nie tamten demon był próbą wypuścić cię?
Tak! Do świata żywych! Zabili mnie przecież, prawda? Jak wszystkich, którzy zawiodą. Ciebie też zabiją. Nie czujesz miecza na gardle?
Ho,
Oni uważają całą magię za zło, a pustkę za jego źródło. Gdy tu wejdziesz, stajesz się tym, czego się obawiają.
O, jak ciebie? Czy ty w ogóle byłeś adeptem?
Co? Tak, oczywiście. To znaczy, chyba tak. To nie wystarczy? To powinno cię zadowolić.
Może mają rację, jeśli chodzi o ciebie. Proste zabójstwo to robota dla wojownika. Prawdziwe ryzyko w pustce stanowią wyobrażenia i pycha.
Ciota.
Miej się na baczności, magu. Prawdziwe próby nigdy się nie kończą.
Fajnie wygląda. Chciałem się trochę z nim pobawić, mogłem go od razu skreślić na wejście. No to budzimy się.
Nic ci nie jest? Powiedz coś, proszę.
Demon! Gin demonie!
To ja, Jowan! Uspokój się, po prostu spróbuj się rozluźnić. Cieszę się, że nic ci nie jest. Przynieśli cię dziś rano. Nie zauważyłem, że przez całą noc cię nie było. Słyszałem o uczniach, którzy nigdy nie wrócili z katorgi. Naprawdę jest taka niebezpieczna? Jak było?
Chuj fajnie. Jest taka odpowiedź? Nie ma.
Nie mogę ci odpowiedzieć.
To tyle, jeśli chodzi o przyjaźń. W takim razie nie będę ci już przeszkadzać. Będziesz mógł się teraz przenieść na górę do kwater magów. Ja tymczasem zostanę tutaj i nie wiem nawet, kiedy wezmą mnie na moją katorgę.
<laughs> Tylko, ale perfidne. Nie no, to najprawdopodobniej kwestia kilku najbliższych dni.
Jestem tutaj dłużej od ciebie. Czasami sobie myślę, że oni po prostu nie chcą poddać mnie próbie.
Och, czy nie wszyscy przechodzą katorgę?
Wyciszeni nie przechodzą katorgi. Poddajesz się katordze, rytuałowi wyciszenia albo umierasz. Takie są zasady.
Ojej. Za bardzo się martwisz.
A nie powinienem zabierać ci czasu. Miałem ci powiedzieć, że Irving chce się z tobą widzieć, jak tylko wstaniesz.
W jakim celu?
Tego mi nie powiedział. Pewnie w sprawie katorgi, chociaż z Irvingiem nigdy nic nie wiadomo.
Pewnie tak.
Nie każ mu lepiej czekać. Porozmawiamy później.
Okej. To ja się zabiorę za okradanie wieży magów.
Słyszałaś cokolwiek?
<laughs>
Nic mu nie jest? Obudził się?
A tobie co do tego? Zostaliście nagle najlepszymi przyjaciółmi?
Oj no, nie lubią mnie chyba. Oj, wywaliło mi się to gówno, szkoda. Nie mam kosturu odwagi, ani nic.
Po prostu zżera mnie ciekawość.
O jedy.
Ten templariusz Kulen powiedział, że to była najszybsza, najczystsza katorga, jaką widział.
To mnie?
Musi być bardzo utalentowany.
No kurwa.
Ktoś tu wydaje się być zazdrosny.
Wiem, że kiedy przyjdzie mój czas, to chyba umrę ze strachu.
O, no to dodajemy trochę punktów.
Tak jak Wendel. Na samo wspomnienie przez cały następny tydzień zbierało mu się na wymioty.
O, na razie dodamy tak. Jeden punkcik. Co by tu dać? Magia śmierci, żyganie ogniem, może piorun, błyskawica. To jest w sumie dobre. Czemu by nie? I mamy kolejne pierdzielnięcie, tym razem z pioruna. O! Kaptur ucznia. Pewnie fajna czapka. Tak jest, przepiękna. Odporność psychiczna. Jak ja kocham te początkowe czapki magów. Wyglądają tak przepięknie dosłownie. No to tyle, jeśli chodzi o to pomieszczenie. Tu łażą jacyś koledzy. Nie wziąłem okradania, więc ich nie okradnę. To może i lepiej. <laughs> Toaletka. O, pył lyrium. Ktoś tu nie był niedobry i zachowywał trochę lyrium na potem. Bogowie lubią się dać... Lubią ćpać lyrium, z tego co słyszałem.
Tak.
Metalowe drzwi. Pozwól, że je otworzę. Wszystko potwieram, lubię otwierać drzwi. Co my tu mamy?
Dziś kolejna katorga?
Nie wiem. Gregor nic o tym nie wspominał, ale ciii, jesteśmy na służbie.
Nikogo tu nie ma.
Ja tu jestem.
Tak. Trzeba ci czego?
Duże są te drzwi.
Owszem, potrzebujesz czegoś, czy przyszedłeś tylko stwierdzić oczywiste?
O, duże są te drzwi. Co jest na zewnątrz?
Ferelden. Niezbyt interesujący. Głównie farmy. Od czasu do czasu jakaś rzeka.
Hehe, fajnie. Czy mogę wyjść z wieży?
Nie, nie możesz. Dziwię się, że o to pytasz. Wydawało mi się, że powinieneś już przyzwyczaić się do tej myśli.
Ojej, dlaczego nie mogę?
Wieżę opuszczać mogą tylko magowie podróżujący z upoważnienia kręgu. A pierwszy zaklinacz nie poinformował nas, że ktoś miał dziś wychodzić.
Oj, to chyba się pomylił. Czy to jedyne wyjście z wieży?
Jedyne bezpieczne, z tego co wiem.
Mogę wyskoczyć, nie?
Na wyższych piętrach są okna, ale chyba nie muszę ci tłumaczyć, że skok z nich byłby dość ryzykowny. To się nigdy dobrze nie kończy.
O, powinienem już iść.
Niechaj Stwórca ześle ci dobry los.
Dzięki. Widzę, że mnie lubisz. A, to jest wyjście z wieży. Kojarzę to miejsce. Tu przed chwilą byłem. Czyli wylądowałem na najniższym piętrze wieży magów. Trzeba pozbierać trochę śmieci ze skrzyni.
Słyszałeś? Niby co?
Słyszałeś? On przeszedł katorgę!
Dobrze.
Jaki hardcore! Jakąś rudę dostałem.
Po co ktokolwiek miałby robić coś tak głupiego? Przecież to wyrok śmierci.
Ja.
Bo magia krwi jest potężna? Można naginać innych do swej woli.
Zrobione.
Och. Kolejny kaptur ucznia, czyżby taki sam? Tak. Chociaż wygląda inaczej? Nie. Tak mi przykro.
Użyły. Tak przynajmniej słyszałem.
Och, gadają o magii krwi. Nieładnie, niedobrzy magowie. Co my tu mamy? Jakieś piwnica? Chyba na razie tam nie wejdę. Chociaż może zaraz. Moment. Najpierw tu przejdę.
Musisz kontrolować ogień za pomocą swej woli. Opanuj płomień. Nie chcemy, żeby był tak zmienny. Właśnie to powoduje najwięcej obrażeń.
Fajnie machasz łapami.
Obrażeń? Ale...
Mam nadzieję, że rozmawiałeś już z pierwszym zaklinaczem.
Nie, nie posraj się.
Wydawało mi się, że bardzo chciał się z tobą zobaczyć.
Któryś z was pamięta, co na temat magii mówi zakon?
Magia ma służyć człowiekowi, a nie sprawować nad nim władzę.
Ojej, to ten sam suchar co ostatnio.
Bardzo dobrze.
Skoncentruj się! Utrzymuj tarczę!
Gdybym włożył w to zaklęcie całą swoją moc, zostałbyś unicestwiony. Ja nie jestem twoim wrogiem. Jest nim strach.
Ja pierdzielę, jaki tak?
To słabość, która może zostać wykorzystana przeciwko tobie.
Gdybym użył na to całej swojej mocy, zostałbyś unicestwiony. Jak się z tym czujesz?
Nie powinniśmy nadużywać daru, który dał nam
Jestem hardcorem, mogę pizgać zaklęciami tak jak mi się podoba. A ty chuja potrafisz. Powiedzmy, że wejdę do tej piwnicy i zobaczę, co mnie tam czeka. Może coś leży ciekawego, jakiś trzeci kaptur czy coś. A niedługo kończymy nasz odcinek. Niestety. No kur... Po cholerę ja tu przyszedłem w zamknięte drzwi jedynie. Mnie ciekawi, czy na takich ćwiczeniach ktoś kogoś kiedyś spalił. Zgaś to. Już po zabawie? Szkoda. Co my tu mamy? Parę książek. Dużo książek. Ale ja ruszam na górę. Oto i pierwsze piętro. Tych pięter ile było? Z 8? <laughs> Ach, jej, Juniu. O, jest i Owen.
Witam w należącym do kręgu magazynie przedmiotów magicznych.
Cześć.
Nazywam się Owen. Jak mogę ci pomóc?
Niczego, co mogę tu kupić?
Magazyn to nie sklep.
Oj.
Mentor powinien był ci to wyjaśnić. W magazynie znajdują się składniki do przeprowadzania eksperymentów magicznych i alchemicznych. Czegoś ci trzeba?
Naprawdę jesteś wyciszonym magiem?
Dobrowolnie poddałem się rytuałowi wyciszenia. Nie chciałem przechodzić przez katorgę. Mnie ten stan odpowiada.
<laughs> Widzę. Wszystko
Otaczający mnie świat postrzegam klarownie. Pamiętam dni, gdy umysł mój wypełniały uciążliwe i kotłujące się nieustannie emocje.
Tak, straszne to było.
Teraz wszystko jest proste.
No.
Co działo się?
Polecono mi nigdy o tym nie mówić.
Oj.
Nie mogę sprzeciwiać się życzeniom kręgu.
Rozumiem. Jak to było, gdy zostałeś wyciszony?
Trudno opisać. Ja bym to porównał do nagłego zanurzenia się w stawie z lodowatą wodą.
I nie jesteś już istotą ludzką.
Moje ciało podobne jest do twego, ma tyle samo kończyn, wyrostków i organów wewnętrznych.
<laughs> Rozumiem.
Wykonuję te same funkcje fizjologiczne.
Też sikasz?
Mój umysł zdolny jest do procesu myślowego na wyższym poziomie. Mam być pozbawiony człowieczeństwa, bo nie czuję tak samo jak ty?
Tak. Przecież istota ludzka odczuwa emocje, a ty nie.
Każdy odczuwa emocje o różnym natężeniu. Jeden silniejsze, inny słabsze. Jeden szybciej się złości, podczas gdy inny pozostaje spokojny. Mimo to nie wskazałbyś go palcem i nie oskarżył o to, że nie jest człowiekiem.
Jeju.
Moja zdolność odczuwania jest inna od twojej, ale i ty różnisz się w tym względzie od tych, co cię otaczają. Nie jesteś jednak od nich w większym stopniu człowiekiem, tak jak ja nie jestem w mniejszym stopniu człowiekiem od ciebie.
Moje stwierdzenie było logiczne, przepraszam. Ale emocje są przecież podstawą człowieczeństwa.
Proponuję, byśmy zgodzili się, że w tym względzie nie ma między nami zgody.
<laughs>
Człowieczeństwa nie da się zmierzyć, dlatego powinniśmy ten temat zostawić.
Powinienem już iść.
Dobrze więc, do widzenia.
Mam w pewnym stopniu trochę racji, ale... Wyciszony. I tu jest wpip. Parter. No chyba z parteru to ja przyszedłem. Ja bym jednak obszedł jeszcze <laughs> całe to piętro, poszukując więcej kapturów i innych gówien. Może czegoś ciekawego się dowiem. Co my tu mamy? Biblioteczka. Pusty regał. Biblioteczka! Ile biblioteczek? Szkoła, bagiet. Patrzcie, ile wpisów do kodeksu. Potem będę się chwalił. Ej, mała, wiesz ile mam wpisów w kodeksie? Hej! To było nie na miejscu. O, dokładnie, to było dobre.
To mało prawdopodobne. Tego nie dopuścił.
Naprawdę? <laughs> Jeszcze nic nie zrobili, a słyszałem, że ekwitarianie zaczynają powoli odchodzić od pozycji libertariańskiej.
Jeny gościu!
Chyba ktoś chce z wami rozmawiać, starszy Torinie.
Starszy zaklinacz Torin. Jakie fajne imię. Co u ciebie?
Witaj. Gratuluję wczorajszej katorgi.
Dzięki.
Dobra robota.
No, znaleźć je można we wszystkich kręgach, jak Tedas długi i szeroki. To grupy wyznających podobne poglądy zaklinaczy, którzy łączą się ze sobą, by ich głos był lepiej słyszalny.
O kurde.
Najbardziej wpływowym bractwem są ekwitarianie. To grupa o poglądach umiarkowanych, wyznająca zasady, którymi kierować się powinni wszyscy magowie.
Dokładnie.
Dalej mamy apologetów zakonu, czyli lojalistów. Ci, co do joty wykonują polecenia zakonu. Lukrozjanie pragną tylko zarobić, a izolacjoniści chcieliby, abyśmy wszyscy zostali pustelnikami i mieszkali <laughs> gdzieś na wyspie. No i są jeszcze oczywiście libertarianie. Ci pragną dla kręgu większej władzy, większej autonomii.
Czy to źle?
Oni zadaliby to samo pytanie. Magowie mają dość wrogów zewnętrznych i nie powinni rozbijać jedności naszych kręgów, tocząc ze sobą spory. Ale co można na to poradzić?
Rezygnuję ze wszystkich, przekona i nikomu nie wyjdzie na dobre.
Idealista, jak widzę. Cóż, jeśli zamierzasz zmieniać świat, lepiej od razu bierz się do roboty. Jeszcze sporo zostało.
Masz rację. A co ty masz mi do powiedzenia?
Witam.
Kim jesteś?
Szukasz czegoś? Jestem Nial, mag. Podobnie jak ty. Widywałem cię tu w okolicy, prawda?
Tak. O czym rozmawialiśmy?
Musiałem cię widywać. Och, o bractwach, grupach magów połączonych ze sobą wspólnym celem. Moim zdaniem wszyscy powinniśmy być izolacjonistami. Mieszkać gdzieś na odludziu, w górach, z dala od świeckich, którzy nas nienawidzą.
Ciekawie. <laughs> Dlaczego?
Gdybym mógł, zaszyłbym się samotnie gdzieś w głuszy. Zdajesz sobie jednak sprawę z tego, że w takiej sytuacji zostałbym obwołany apostatą i pochwycony. Kręgu nie można jednak opuścić. To związek aż do grobowej deski.
Haha, czyżby?
Romantyczne, czyż nie?
Apostatą?
Kiedy opuścisz krąg, stajesz się apostatą, a karą za to jest śmierć. Groźnie brzmi, co?
No.
Słyszałem o wiedźmach, którym udało się przeżyć w pojedynkę, przez całe życie unikając kręgu. Ale gdy templariusze dowiadują się o ich istnieniu, cóż, dobrze wiesz, co się wtedy dzieje. No i krążą jeszcze opowieści o klanach dalijskich elfów, które władają potężną magią. Ale któż może wiedzieć, co jest prawdą, a co fikcją, gdy mowa o Dalijczykach?
No.
W porządku, życzę dobrego dnia.
<laughs> Cześć. Tośmy se pogadali. No ale cóż, zbliża się koniec odcinka. A ja bym jeszcze śmieci trochę poszukał.
Może tu zajrzę. Mag, który myje podłogę przed szafką. Cóż za wzruszający widok. Znów pełnerium. Trochę dużo łażenia, zanim ja wyjdę z tej wieży magów, to minie jakieś 5 odcinków czy coś. <laughs> Dobra, ale nic. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Cześć!